O, dla mnie się podoba.
Siema, witajcie! Dzisiaj pobronujemy i posiejemy pszenżyto, a przynajmniej taki jest plan. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko jednego dnia wykonać. Mam tylko nadzieję, że dzisiaj nie przydarzy mi się żadna awaria, tak jak to było przy rozsiewaniu wapna i nawozów. Bronować będziemy Władimircem i o ile nam się nie zepsuje pogoda, nie rozpada się ani nic z tych rzeczy, to może wypróbujemy trzydziestkę w moim siewniku, w siewniku rol masz. Także bez dłuższego gadania i przedłużania zapraszam Was do oglądania. Jedziemy! Bronowanie idzie całkiem przyjemnie, chociaż miękko jest na polu, no i Władimirec ma co robić. Ja tutaj jeżdżę sobie bardzo powoli, dwójeczką sobie pyrkam Władkiem. No i ogólnie tak bez pośpiechu, została mi już tylko ta działka. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj z tym wyrobić, że ogarnę to na gotowo, to znaczy pobronuję, posieję i odbronuję.
Powiem wam i musicie mi wierzyć na słowo, że Władimircem, jak się mu dołoży trochę komfortu, czyli w miarę fajną kabinę, w miarę dobry fotel, nie najtańszy fotel. Miałem tutaj przedtem założony fotel, ten taki z takim śliskim obiciem. Nie wiem, jak to tak fachowo opisać, ale myślę, że będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. No i ciężko się na nim pracowało, tyłek się odparzał, taki śliski, tutaj się jeździło na nim na dziurach, to dosłownie można było z niego spaść. A druga rzecz, że on praktycznie po dwóch, może trzech latach cały mi popękał. W całej tej historii z fotelem pociesza jedynie fakt, że on był dosyć tani i nie szkoda było go wyrzucić. Ten, na którym jeżdżę, kosztował no dobrych kilka razy więcej, no ale naprawdę tutaj się siedzi bardzo, ale to bardzo wygodnie. Podłokietniki, amortyzacja, to wszystko naprawdę się spisuje. No i druga rzecz, wspomaganie kierownicy. Zobaczcie, ja tutaj sobie jednym paluszkiem kręcę i mi Władzio skręca. Też to robi potężną robotę. No i z Władimirca, czyli z takiego ciągnika trochę spod siekiery, robi taki bardziej lajtowy i przyjemny ciąg.
Siewnik mam nasypany, wsypałem dwa woreczki, dwa mi tutaj jeszcze zostały. Myślę, że w takim woreczku jest w granicach siedemdziesięciu kilo pszenżyta, więc sto czterdzieści kilo jest wsypane, sto czterdzieści kilo mi zostaje. Powinno mi zostać tego pszenżyta, powinno go być za dużo, bo tam jest w granicach hektara, a ja będę chciał tak ustawić siewnik, żeby siać w granicach dwustu czterdziestu kilogramów na hektar. Pokrywy już zamykam. No i przed ruszeniem siać wypadałoby go ustawić i zrobić próbę kręconą. Według rozpiski z tabeli przy wysiewie dwieście czterdzieści dwa kilogramy tutaj na skrzyni ustawienie musi być na dwadzieścia jeden, a tu na tej dźwigni na środku przy głównej skrzyni zasypowej na drugi ząbek od góry. Żeby zrobić próbę kręconą, trzeba wyjąć tutaj te osłony. I teraz tutaj są takie dźwigienki. Trzeba rozblokować rurki i czemuś to tu trzyma. Zepchnąć je na dół. O, dobra, ta trzymała, poszło. I tą osłonę włożyć tutaj w te takie prowadniczki, nazwijmy to. O, coś takiego. Jedna siedzi, drugą tu już ściągnąłem wcześniej, ta sama sytuacja. I tak by to miało wyglądać. A majster, czemu on tak krzywo wisi? Krzywo wisi, bo nie mogę sobie tutaj rozkręcić cięgna w trzydziestce. O, tutaj tego ramienia nie jestem w stanie rozkręcić. Jak widać, brakuje tutaj kolby. We Władku to się rozkręca tam i po prostu nakręcając tutaj to ramię, wkręcając się, to reguluje. Nie wiem, czy w trzydziestce tak by się dało. Postanowiłem, że nic nie będę z tym robił. Po prostu tak posieję. On po opuszczeniu się wypoziomuje, będzie szedł równo, a że tam podniesiony jest trochę przechylony do prawej strony. Trudno, jest jak jest. Zaczynamy próbę kręconą. Według tabeli liczba obrotów koła na hektar to jest tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy, więc my tutaj przy jednym arze musimy zrobić mniej więcej osiemnaście obrotów. Mamy zadaną ilość wysiewu dwieście czterdzieści kilogramów, więc po zrobieniu próby i po zważeniu powinno nam wyjść w granicach dwóch kilogramów i czterdziestu deko. Zaznaczyłem sobie tutaj na kole punkcik taśmą, żeby się nie pomylić, żeby dokładnie policzyć obroty. Także zaczynamy.
Raz, dwa, trzy, piętnaście, szesnaście, siedemnaście i osiemnaście. Dobra, zatrzymałem mniej więcej w tym samym miejscu. Nic mi teraz nie zostało, jak zsypać zboże z rynienek, zważyć i jeżeli wszystko będzie się zgadzać, można jechać siać. Jeżeli nie, trzeba będzie dokonać jakiejś korekty ustawienia. Widać tutaj ładnie rynienki się napełniły. Z każdego koszyczka, jak widać, ładnie równo się sypało. Wyciągam rynienki, sypuję i ważymy. Zboże sypię do torebki. Opa, żeby nie narozsypywać, żeby ten wynik był w miarę miarodajny. Dobra, jest, udało się. No i druga rynienka. Ważymy. Mam już wagę. Waga wyzerowana, wytarowana. No i wychodzi dwa i sześć kilograma, czyli trochę za dużo niż planowałem, bo wyjdzie w granicach dwieście sześćdziesiąt kilogramów na hektar. A mi chodzi o to, żeby wysiać dwieście czterdzieści, więc trzeba będzie zmienić jakieś ustawienia w siewniku, żeby tą ilość wysiewu trochę zmniejszyć. Zmniejszyłem ustawienie przy skrzyni tutaj na tej dźwigni z dwudziestu jeden na dwadzieścia. No i teraz jeszcze raz pokręcę i mam nadzieję, że już będzie wszystko ok. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. No i teraz jest idealnie dwa kilogramy czterdzieści dekagramów, czyli dwieście czterdzieści kilogramów na hektar. Zboże do siewnika. Trzeba jeszcze wydostać ten wskaźnik, który tutaj ma wskazywać ilość zboża w siewniku. Kurde, trzeba było go na bieżąco. O, dobra, jest. Mniej więcej na równej powierzchni, żeby w miarę wiarygodnie wskazywał. Zamykamy. Teraz tutaj ten wskaźnik. Widać, że nie jest do pełna dosypane. Wskazuje w miarę wiarygodnie. W sumie on dokładny być nie musi, ale jak już będzie gdzieś tutaj przy dole, to wiem, że już jest niewiele i że trzeba jechać dosypywać. A nie muszę zeskakiwać z ciągnika i co chwilę zaglądać, ile tam mam zboża.
No i oczywiście nie mogło się obyć bez awarii. Połamała się rurka. Na szczęście mam w domu zapasowe. Tyle, że akurat te, które mam, to są odwrotne, bo one są dwustronne. Jedne idą tak, drugie tak. Musiałem sobie wyciąć ten uchwyt z tej strony i zamontować go tutaj, ale to akurat nie było problemem. Nie wiem, o co chodzi, ale za każdym razem jak wyjadę trzydziestką w pole, to od razu mam jakąś awarię. Czy ona jest taka pechowa, czy co do cholery. I jeszcze tą gumę teraz na redlicę. Musi to siedzieć, to jest bardzo ważna sprawa. W innym przypadku rurka będzie wypadała z redlicy. Przy kombinerkami trochę sobie pomogę. Kurde, o, strasznie ciasno. Dobra, mamy to. Osłona na miejsce i jedziemy dalej.
Opa! No i nareszcie koniec. Jesienna praca w polu właśnie u mnie została zakończona. To ostatnia działka, którą miałem do posiania. Pszenżyto posiane, niech sobie ładnie, spokojnie rośnie. Jak zwykle nie obyło się bez przygód. Ja to mam wrażenie, że co nie podczepię do trzydziestki, to się psuje, jakby jakiegoś pecha przynosiła. Mimo wszystko mam nadzieję, że to jest tylko zwykły zbieg okoliczności. Ogólnie rzecz biorąc, trzydziestka spisuje się bardzo dobrze, jestem z niej bardzo zadowolony. Sporo roboty tej jesieni u mnie zrobiła. Siewnik w przyszłym roku będę już musiał wyremontować, wymienić w nim wszystkie rurki, bo już się zacinają, łamią, pękają. Cały czas miałem z nimi problem, cały czas coś tutaj mi się przez tą jesień działo, także trzeba będzie to ogarnąć, żeby ta praca była prosta, łatwa i przyjemna, a nie ciągle zeskakiwanie, jakieś tam dłubanie, naprawianie czegokolwiek. Mi już zostało tylko Wam podziękować za to, że byliście ze mną, że wykonaliście ze mną te wszystkie jesienne prace, a myśl o tym, że ktoś ten film potem może obejrzeć, sprawiła, że nie czułem się samotny. Robiło mi się jakoś raźniej, weselej na duszy, że nie jestem tutaj sam i że wykonuję te zadania z kimś, z Wami, z Tobą. Nic mi już nie zostało z tego miejsca, jak przeprosić za mój ochrypnięty głos. Musimy się chyba pożegnać, także życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!